Szanowni Państwo, w ostatnim czasie wielu z Państwa, ale także i dziennikarzy zadaje mi pytanie o dostępność szczepionki przeciwko koronawirusowi w Polsce dla naszych pacjentów, ale także i o mój osobisty stosunek do tego szczepienia.
O to, żebyś nie robił gwałtu.
Tylko jedna rzecz. Kurwo! Uważaj!
Nie, Wojtek.
Jeśli się zaszczepisz, proszę cię bardzo, zaszczep się. Tylko jeżeli będziesz żądał, żebym ja się kurwa zaszczepił. Albo mój przyjaciel Osadowski, albo Andrzej Szumski, albo dziecko mojego kolegi, to cię kurwa znajdę i ci łeb odpierdolę bagnetem moim francuskim, ty skurwielu, ty!
Wojtek. O to chodzi. Wojtek. Sąsiedzi.
Bydlak, on się zaszczepi.
Sąsiedzi. Zaś sąsiedzi.
Przez takich jak ty dojdzie do wojny domowej, baranie, ty durniu, ty. Bo ja rozmawiam z policjantami, mam bardzo dobre z nimi. Mówię, panie Wojtku, co mamy zrobić? My odwracamy głowę, widzimy kogoś bez maseczki, odwracamy głowę. To mówią policjanci, do czego to dojdzie? Ja mówię, będziemy się napierdalać. Ja wam współczuję, panowie, bo będziecie musieli w waszym sumieniu wybrać, po czyjej stronie jesteście.
I znowu będziecie musieli odwracać głowę i się tłumaczyć z tego.
I przez takiego gnoja on się zaszczepi. Zaszczep się, zdychaj! Zdychaj, tylko kurwa nie wołaj pomocy! Ty wszo ludzka, ty! Ty mendo ludzka, ty się zaszczepisz, ty! Jeszcze może doniesiesz na kogoś, kto się nie zaszczepił, co?
Doniesie.
Weź wsadź głowę w dupę Gatesa i wśliźnij się jak glista w gówno jego. Ty skurwysynu, ty!